Dzień dobry Państwu. Większość z nas czerpie wiedzę na temat rosyjskiego stosunku do wojny i polityki Władimira Putina z publikowanych od czasu do czasu także przez polskie media wyników badań socjologicznych prowadzonych pod ścisłym nadzorem administracji Federacji Rosyjskiej. Z tego typu publikacji, z tego typu badań wynika, że większość Rosjan popiera zarówno wojnę, jak i samego prezydenta Putina. Tymczasem oczywiście istnieje druga strona medalu, istnieją ruchy ludzi, którzy w aktywny sposób tej wojnie przeciwdziałają lub wyrażają wobec niej swój stosunek w sposób czasami niszczycielski, czasami patologiczny. I warto tutaj opowiedzieć o paru przykładach tych, które ostatnio są najbardziej głośne. To, co Państwo widzicie na zdjęciu, to są okolice miasta Uljanowsk, szafy sterownicze kolejowe. To są, proszę Państwa, tak jak widać, właśnie swojego rodzaju szafy zabezpieczone przed niepożądanym działaniem. W teorii zabezpieczone, bo tutaj, jak widzicie, one uległy poważnym zniszczeniom w wyniku działania ognia, zostały podpalone. Tego typu urządzenia mają oczywiście duże znaczenie dla sprawnego działania systemu kolejowego, który jest krytycznie istotny dla Federacji Rosyjskiej, zwłaszcza jeśli chodzi o działania bojowe. Dla logistyki rosyjskiej kolej jest bardzo istotna, nie tylko dla tej wojennej, ale w tej chwili to nas najbardziej interesuje. Już tutaj w tym konkretnym newsie możemy przeczytać, że według policji podpalenia dokonali siedemnasto- i czternastolatek, którzy dostali polecenie takiego podpalenia od anonimowego użytkownika internetu, który obiecał im za to piętnaście tysięcy rubli. piętnaście tysięcy rubli to jest około, proszę Państwa, no mniej więcej siedemset pięćdziesiąt złotych. To nie są duże pieniądze za przestępstwo dla nas. Dla rosyjskiego czternasto- i siedemnastolatka podejrzewam tego typu pieniądze, zwłaszcza na prowincji, to wystarczająca pokusa. Czy faktycznie tak było? Czy faktycznie tego dokonały nastolatki zwabione przez jakiegoś być może ukraińskiego dywersanta obietnicą zapłaty? Możliwe, nie mamy podstaw, żeby udowadniać, że nie było to, nie odbyło się to w ten sposób. Natomiast także trzeba zaznaczyć, że źródłem tego typu doniesień jest oczywiście rosyjska policja, która, no, rozumiemy, proszę Państwa, jest częścią tej wielkiej machiny państwowej rosyjskiej, która, no niestety już wielokrotnie została przyłapana na bezczelnych kłamstwach, więc także wierzyć w to ciężko. Natomiast to, w co możemy uwierzyć, to to, że rosyjskie media od pierwszego lipca do dzisiaj, dla mnie dzisiaj to jest siódmego sierpnia, odnotowały osiem takich incydentów podpaleń. Tyle udało mi się naliczyć na podstawie newsów. Oczywiście te newsy się czasem powtarzają, więc byłem na to uczulony, żeby nie liczyć dwukrotnie pojedynczego przypadku. Łącznie na trzydzieści osiem dni było osiem takich incydentów. To jest jeden na mniej niż pięć dni. Co cztery dni z hakiem odbyło się takie podpalenie, przy czym nie zawsze było to podpalenie pojedynczej szafy sterowniczej. W Bielaostrowie na przykład to były dwie sztuki, pod, w kraju krasnojarskim to były trzy sztuki, więc no to się też, to też trzeba uwzględnić, że to niekoniecznie były pojedyncze ataki. To oczywiście jest palenie elektroniki, która jest droga, która jest, tak jak mówiłem, istotna dla rosyjskiego systemu kolejowego i którą bardzo możliwe, że nie będzie łatwo uzupełnić te straty, zastąpić te zniszczone urządzenia, bo możliwe, że są one na przykład objęte lub ich elementy objęte sankcjami. To jednak nie jest jedyny taki przypadek. Na początku wojny dość głośna była sytuacja z podpaleniami tak zwanych wojenkamatów, czyli odpowiednikiem tego w Polsce jest Wojskowa Komenda Uzupełnień. Ta swojego rodzaju akcja już ma swoją stronę na Wikipedii i tutaj możemy sobie zobaczyć listę takich akcji podzieloną na miesiące. dwudziesty drugi rok, luty, marzec, kwiecień, maj był, jak Państwo widzicie, wyjątkowo intensywny. Dalej mieliśmy na przykład tutaj po ogłoszeniu mobilizacji, po dwudziestego drugiego września, także ta lista jest dość potężna, natomiast ostatnio się ta akcja nasiliła, zresztą obie te akcje, i palenie mm, szaf sterowniczych, i palenie, podpalanie, próby podpalania, bo bardzo często kończy się to osmalonymi drzwiami, czy jakąś tam pożarem trawnika pod takim budynkiem. Tego typu akcje się nasilają. Tutaj mamy pierwszego i drugiego sierpnia, proszę Państwa. Przesunę się, żeby to było lepiej widoczne na drugą stronę ekranu. Tutaj, jeśli dobrze naliczyłem, ponad piętnaście sztuk, bodajże szesnaście takich podpaleń, przy czym często brały w tym udział osoby starsze. I znowu tutaj pojawił się motyw zlecenia, to znaczy sprawcy podobno mieli twierdzić, że tego typu akcje były im zlecane przez jakichś zewnętrznych, nieznanych mm, zleceniodawców, którzy ich namawiali do takich działań. I tu oczywiście, proszę Państwa, może to być swojego rodzaju próba zrzucenia winy przez rosyjskie służby na stronę ukraińską. W jaki sposób? Jeśli faktycznie mm, trzeba by było przyznać, że ludzie starsi z pokolenia, które do tej pory stanowiło ważną bazę wyborczą Władimira Putina, podejmują aktywne działania wymierzone przeciwko aparaturze państwowej, przeciwko, przepraszam, lepiej powiedzieć, przeciwko aparatowi państwowemu, no to to by znaczyło, że nie ma tej bezprecedensowej konsolidacji wokół prezydenta Putina, o której lubią mówić na Kremlu. New York Timesowi ostatnio Dmitrij Pieskow opowiadał, jak to wszyscy obywatele Rosji uwielbiają Putina i jak to na pewno w przyszłym roku wygra wybory, jeśli tylko się zdecyduje startować, bo wszyscy go przecież kochają. Więc o wiele lepiej niż mówić ludziom, no tak, no część naszych obywateli jest na tyle niezadowolona, że idzie podpalać budynki w swoich miastach i drogie urządzenia kolejowe, to lepiej zrzucić to wszystko na ukraińskich dywersantów. Nawet jednak w takiej sytuacji trzeba powiedzieć, że chyba ci ludzie nie aż tak bardzo sprzyjają swojemu krajowi, jeśli są w stanie za parę tysięcy rubli dokonać tego typu dywersji. Mówiłem jednak, że były jeszcze inne patologiczne formy wyrażania sprzeciwu wobec specjalnej wojennej operacji, czyli po prostu inwazji na Ukrainę. Tutaj widzimy, proszę Państwa, łóżko szpitalne, na tym łóżku mężczyzna bez nogi. To jest właśnie weteran mm, wojny w Ukrainie, podobno służący w C W K Wagner, w tak zwanej prywatnej firmie wojskowej Wagner. Ten człowiek w kraju zabajkalskim wraz ze swoim kolegą, który także stracił nogę na tej samej wojnie, tak, tego typu kaleków tam oczywiście nie brakuje, siedział w lokalu gastronomicznym. Kiedy rozpoczął się konflikt, jacyś młodzi ludzie podeszli do nich i zaczęła się, popularnie mówiąc, pyskówka. Tych dwóch weteranów bez nóg postanowiło, że mają małe szanse. Ich przeciwnicy byli liczniejsi, sześciu mężczyzn, dwie kobiety, wszyscy dość młodzi, tuż po dwudziestce, więc ci weterani wyszli z restauracji, wsiedli do samochodu i próbowali uciec, ale zostali dogonieni, kiedy ich samochód no, popsuł się. Silnik tego samochodu zgasł w sposób nieplanowany i ci prześladowcy ich dogonili. Jeden z tych weteranów został dość poważnie, dotkliwie pobity, wystarczająco by wylądował w szpitalu. Drugi, który próbował pomóc, także został spacyfikowany przez młodych agresorów. To jest sytuacja dla Rosji absolutnie normalna. Ludzie się pobili w knajpie. No, proszę Państwa, to jest Rosja, tam takie rzeczy nie budzą absolutnie żadnych nadprogramowych emocji. Natomiast tutaj jest bardzo ciekawy fragment akapitu. Zakłada się, że jedną z przyczyn konfliktu, który się tam pojawił i negatywnego, negatywnej relacji młodych ludzi do weteranów, było samo uczestnictwo tych ludzi w specjalnej wojennej operacji. Oni nazywali inwalidów mordercami, zerwali z nich medale i wyrzucili je, no nie wiem, czy do śmieci, czy na jakieś pobocze. W każdym razie tutaj przyczyną konfliktu rzekomo był sam fakt uczestnictwa tych weteranów w wojnie. Czyli widzimy, że choć jest to przypadek oczywiście pojedynczy, jednostkowy, dowód anegdotyczny powinien być zawsze traktowany jako dowód anegdotyczny, ale takie relacje miejscowej ludności, taki stosunek młodych ludzi do weteranów pokazuje, że przynajmniej ta grupka młodych ludzi miała niewielki szacunek do uczestników specjalnej wojennej operacji, albo wręcz na odwrót mieli bardzo do nich stosunek negatywny. Tu jest inny przypadek. Mieliśmy, proszę Państwa, dwudziestego drugiego lipca przypadek, kiedy migrant z Tadżykistanu napadł na innego uczestnika specjalnej wojennej operacji, nazwał weterana agresorem, uderzył go w plecy, a później silnie uderzył jego głową o kamienne stopnie. I ten weteran tego ataku nie przeżył. Oczywiście tutaj mówimy o ataku migranta, nie Rosjanina, tylko człowieka spoza kraju, który właśnie napadł na weterana, więc to trochę mniej, a w zasadzie w ogóle niewiele nam mówi o stosunku samych Rosjan do weteranów, ale ludzie mieszkający w Rosji, mm, będący obywatelami innych krajów, także pokazują ciekawy stosunek do tych ludzi. A tu z kolei mamy historię o tym, jak, proszę Państwa, w kraju stawropolskim osiemnastolatek spacerował z psem, nie na smyczy, i weteran specjalnej wojennej operacji zwrócił mu na to uwagę, w związku z czym ten młody człowiek zebrał kolegów, wziął nóż, poszedł i tego weterana zabił. Powtórzę, to są jednostkowe przypadki, ciężko na ich podstawie wyrokować na temat zdania wszystkich Rosjan na temat wojny, natomiast warto wiedzieć, że tego typu rzeczy w Rosji także się dzieją i w określonym momencie tego typu nastroje mogą także okazać wpływ na to, co się będzie działo w kraju, na przykład kiedy powtórzy się jeszcze raz scenariusz z dwudziestego czwartego czerwca z buntu Prigożyna. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.